Mieszkańców Jerozolimy i do przywódców ludu: wyście go ukrzyżowali rękami bezbożnych. Dzisiaj bardzo wiele się mówi, żeby krew Jezusa, krwią Jezusa obciążyć Rzymian. Ale słowo nam mówi, wyście go ukrzyżowali rękoma bezbożnych. Skoro rękoma bezbożnych ukrzyżowali, to oni byli pobożni. Czyli innymi słowy, pobożni rękoma bezbożnych ukrzyżowali Jezusa. I święty Paweł mówi, że przed powtórnym przyjściem Pana będzie wielkie odstępstwo, a jego znakiem będzie pozór pobożności. I tak właśnie nam dzisiejszy świat i Kościół się przedstawia. Nie zdziwmy się więc, że ci, którzy zachowują pozór pobożności, znowu rękoma bezbożnych ukrzyżują mistyczne ciało Chrystusa i to właśnie oznacza Golgotę Kościoła. Kto w to nie wierzy, nie znaczy, że z tą rzeczywistością nie będzie musiał się zmierzyć. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy, że Jezus jest bramą. Brama zwyczajowo czy drzwi są jedne, nie dwoje, nie 10, a jedna. Jezus jest bramą i nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie, mówi Pan Jezus. Nie łudźmy się więc, że możemy być zbawieni, nie wierząc w Jezusa Chrystusa, że możemy być zbawieni tylko z naszych dobrych uczynków. Bo to nie uczynki czynią nas dziećmi Bożymi, ale przymierze człowieka z Bogiem, który zawarł Jezus Chrystus, wcielony Syn Boży. I kłamstwem jest powiedzieć, że wszystkie drogi prowadzą do Boga. Albo to Pan Jezus kłamie, że jest bramą, przez którą przychodzimy do Ojca. A nawet jeśli wszyscy wierzymy w Boga, to ten Bóg posyła swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne.
Jezus wprowadza nas do światłości niedostępnej. Piękne określenie Słowa Bożego. Bóg jest światłością niedostępną. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Syn, który jest w łonie Ojca, go widział. Dlatego jest konieczne wcielenie Syna Bożego, aby On nasze człowieczeństwo wprowadził w światłość niedostępną. Dobre uczynki mamy pełnić, ale one nas w światłość niedostępną nie wprowadzą. Dlatego mamy spożywać ciało i krew Pana, abyśmy z duszą i ciałem mogli być wprowadzeni w światłość niedostępną, którą otwiera tylko Jezus Chrystus. I dlatego na początku mszy świętej powiedziałem, że gromadzimy się tutaj, aby dać jako osoby wierzące największy nasz dar, czyli uczestnictwo w stanie łaski uświęcającej we mszy świętej i ofiarowanie Komunii Świętej za tych, których kochamy i z których żegnamy nie na zawsze. Świętych obcowanie oznacza, że w zasadzie to oni już są wśród nas. Są obecni, ale my tej obecności jeszcze dostrzec nie możemy. Ale wierzymy w świętych obcowanie. I usłyszeliśmy, i temu otwiera odźwierny. Zobaczmy, były bramy raju. I u bram raju, kiedy człowiek zgrzeszył, został postawiony cherub, aby ich strzec, odźwierny. W Nowym Przymierzu klucze do tych bram otrzymał święty Piotr i jego następcy. Daję ci, Piotrze, klucze Królestwa Niebieskiego. Komu otworzysz, będzie otworzone. Komu zamkniesz, temu będzie zamknięte. I dalej słyszymy, że dobry pasterz woła swoje owce po imieniu. Bóg każdego z nas stworzył niepowtarzalnego. I kiedy my wołamy innych po imieniu, może się czasami dwóch albo trzech i czterech odwrócić, bo nosimy te same imię. A w Apokalipsie jest napisane, że Jezus da każdemu z nas biały kamyk, który zna tylko Bóg i ja. Bo masz niepowtarzalne imię, tylko jeszcze go nie znasz. Ale jak będziesz wierny Bogu, to go poznasz.
A antychryst zamiast imienia nada ci numer, jak w obozie koncentracyjnym, tylko umieści go na czole i na dłoni. I będziesz niepowtarzalnym numerem. Wybór należy do nas. Czy chcesz, by twoje imię było zapisane w Księdze Życia? Czy chcesz dokonać innego wyboru? Usłyszeliśmy, owce znają głos swojego pasterza. Zobaczmy, wszystkie ssaki rodzą się ślepe, ale czują zapach, słyszą głos mamy. Okazuje się, że my powtarzamy odgłosy zwierząt jako identyczne, ale tak nie jest. Każde zwierzątko małe rozpozna głos swojej mamy. Podobnie dziecko dobrze odróżnia głos swojej mamy od innych głosów. I wtedy się uspokaja. I nasza dusza powinna znać głos swego Ojca. Ale obok głosu Ojca od Adama i Ewy będzie się pojawiał głos tego, który jest kłamcą i zabójcą od początku. Głos pokusy, który będzie nam towarzyszył aż do samej śmierci. Publiczna działalność Pana Jezusa rozpoczęła się kuszeniem, a szatan odstąpi aż do czasu. I znamy taki film Ostatnie kuszenie Jezusa, zejdź z krzyża. I te kuszenie wypowiedzieli faryzeusze: jeżeli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża, wtedy w Ciebie uwierzymy. Wcześniej żądali znaków, ale największym znakiem Boga jest miłość. I oni ten największy znak Boga odrzucili. I zobaczmy, zagubiona owca nie poszła za wilkiem. Owce boją się wilka. Ona poszła za wilkiem w owczej skórze, który udawał owcę. Szatan nie kusi wprost do złego. On ukazuje zło w bardzo pięknym opakowaniu. Dlatego owca za nim poszła, bo był to wilk w owczej skórze. I święty Paweł mówi, kiedy ja odejdę, wejdą między was wilki drapieżne. Ale wielu ich nie rozpozna. Dlaczego? Bo wybierze drogę łatwą, której Bóg nigdy nie obiecuje. Wąska i stroma ścieżka prowadzi do Królestwa Niebieskiego.
I tak właśnie mówi o Antychryście, że będzie podobny do baranka, ale będzie przemawiał jak smok. I po jego mowie go rozpoznamy, nie po wyglądzie, bo będzie wyglądał jak baranek. Nie będzie podobny do owcy, ale będzie wyglądał jak sam baranek. Dlatego o ile możliwe zwiedzie nawet wybranych. I zobaczmy, że szatan nie wszedł przez bramę. Szatan przez płotek sobie przeskoczył bez wiedzy Boga Ojca. Znaczy bez wiedzy. Bóg Ojciec wiedział, bo mamy wolną wolę i poddał próbie. I każdego z nas Bóg będzie poddawał próbie. Ale szatan nie szanuje woli człowieka. Szatana nie interesuje wolność człowieka. Ale w imię tej wolności prowadzi człowieka do zniewolenia. Nie liczy się z człowiekiem. A oto, co słyszymy, Pan Jezus mówi: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto usłyszy mój głos, jeśli kto usłyszy mój głos, czy w labiryncie planów realizacji własnego ja, reklam, pokus, mody, hałasu tego świata, jesteśmy jeszcze w stanie usłyszeć ten głos? Oto stoję u drzwi i kołaczę. A posłyszeć głos oznacza właśnie nawrócić się, czyli odwracając się od świata, zwrócić się ku Bogu. Nawrócić się to zacząć być posłusznym Bogu. Syn marnotrawny przy świńskim korycie się nawrócił i przywrócił do Ojca i od tej pory był mu posłuszny. I tu właśnie pokazują się słowa, które święty Piotr powiedział przed Najwyższą Radą, arcykapłanem i uczonymi w piśmie. Sami rozważcie, czy nie trzeba słuchać bardziej Boga niż ludzi. Czytajmy Ewangelię, czytajmy Słowo Boże, bo tylko czytając i rozważając Słowo Boże możemy odróżnić głos Boga od głosu zwodziciela, władcy tego świata. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga,
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, Zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
Zwróćmy myśli i serca ku Chrystusowi, pasterzowi dusz naszych, i w Jego imię prośmy Ojca.
Aby Kościół Boży, Owczarnia Chrystusowa, stawał się coraz bardziej domem wyznawców Ewangelii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby papież Franciszek, choć wierny owczarni Jezusa, szeroko otwierał bramę Kościoła wszystkim uczciwie poszukującym prawdy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby chrześcijanie uważnie słuchali głosu swego pasterza Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby wszelkie obce religie i skrzywienia nauki Ewangelii nie zwiodły wiernych jedynego Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Aby zmarły Marek Filipczuk, a także wszyscy, którzy zmarli w ostatnich 2 miesiącach w tutejszym Domu Opatrzności Bożej, wszyscy nasi bliscy, wchodząc do wieczności przez Chrystusa, mieli pełnię życia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy wreszcie poznali i umiłowali ponad wszystko naszego pasterza i Zbawiciela. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze, który własnego Syna uczyniłeś naszym pasterzem i nauczycielem, prosimy Cię z ufnością, abyś umocnił naszą wiarę w Kościół jako społeczność, w której trwa i działa Jezus, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.